Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich Państwa na finisażu Akcji Sztuki Nowe, drugiej edycji projektu Akcja Sztuki, zainicjowanego, wymyślonego i w znacznej mierze przeprowadzonego przez naszą rodzimą artystkę, panią Beatę Wąsowską. Witam bardzo serdecznie i cieszę się w związku z tym, że cały ten projekt odbywał się pod patronatem prezydenta miasta Tychy, pana Andrzeja Dziuby. Cieszę się, że jest z nami zastępca pana prezydenta, pani prezydent Daria Szczepańska, zastępca prezydenta do spraw społecznych. Witamy bardzo serdecznie. Witamy wszystkich partnerów Miejskiego Centrum Kultury, czyli głównego organizatora tej akcji, wszystkie instytucje kultury w mieście i pozostałych partnerów.
To jest druga edycja. Pierwsza była bardzo małym projektem. To była jedna wystawa w jednym miejscu, też przez 2 miesiące. Natomiast teraz mieliśmy 11 wystaw, 62 tygodnie wystaw. Znaczy, gdyby to liczyć w dniach, to byłoby to ponad rok, rok i kwartał. Było, nie wiem ilu, bo w liczbach nie pamiętam artystów, twórców biorących udział w tym, ale bardzo wielu. Pracowało się fantastycznie. Poznaliśmy sztukę współczesną, nową z bardzo wielu stron i myślę, że wszyscy są zadowoleni. Nowe to próba nawiązania do historii Tychów. Tychy są nowym miastem, nie mamy starej sztuki i zamiast importować starą sztukę, która może być kopią, prędzej kopią niż oryginałem, lepiej zwracać się w stronę nowej, młodej sztuki, w stronę młodych twórców i uznanych twórców, którzy są autorami już klasycznymi. Wszystkie prace podobają mi się jednakowo, każda z innego powodu. Podoba mi się twórczość osób, które zaprosiłam do projektu. Jest to twórczość, która skłania do refleksji, stawia pytania, każe nam, odbiorcom, na te pytania odpowiadać. Było mnóstwo dyskusji, mnóstwo tematów, które, jak mam nadzieję, będziemy rozwijać przez cały kolejny rok.
Jest dużo artystów, plastyków, muzyków, aktorów i przedstawicieli innych dziedzin kultury i sztuki. To jednak tego typu przedsięwzięć do tej pory nie było wiele, jeżeli chodzi o sztuki plastyczne. Dlatego z wielką radością przywitaliśmy tę inicjatywę pani Beaty Wąsowskiej i ochoczo wzięliśmy się za jej realizację. To jedna z nielicznych okazji dla mieszkańców miasta, by spotkać się, by poobcować ze sztuką przez duże S, z plastyką, z dziełami no, twórców, którzy niejako wyznaczają kierunki współczesnej polskiej sztuki. Takich okazji nie mieliśmy do tej pory zbyt wiele, dlatego akcja sztuki jest taką dobrym momentem, dobrą okazją do tego, żeby z tą sztuką się zetknąć. Czegoś takiego jeszcze u nas nie było. Na pewno pokazywaliśmy tutaj w czasie tych 2 miesięcy rzeczy czasem kontrowersyjne, czasem trudne. Myślę, zastanawiam się, czy nasi mieszkańcy są już gotowi na to, ale myślę, że w części tak, a ci, którzy jeszcze nie są gotowi, to poprzez te akcje i następne tego typu przedsięwzięcia będą przez nas przygotowywani do odbioru nawet tej najtrudniejszej i najbardziej kontrowersyjnej i czasami zaskakującej, a nawet zadziwiającej współczesnej sztuki.
Trzeba zachować ten fragment, tej wielkości fragment musi zostać zachowany. Natomiast tutaj są narzędzia. Praca będzie zdeponowana w tych szafkach, które można zobaczyć w Andromedzie.
Ja wiedziałem, że pani Beata mnie w coś wmanewrowywuje, ale
Tu jest jakaś pułapka. Tak, to zostaje jako fragment pracy, będzie w pudełku i w szafce, którą potem Bogdan Korczowski będzie miał. Po prostu jedna szafka z tych szafek BHP będzie Bogdana Korczowskiego. Jest już wszystko zrobione, tak.
jak małe to mają być kawałki?
Tego ma nie być w ogóle, znaczy proszek taki miał.
Jeśli niszczymy pracę, która zaistniała w świadomości, ma dużą wartość artystyczną, ma jakąś historię, bo częściej mówimy o pracach historycznych, to niszcząc ją, dając jakby świadectwo temu, że ona nie była warta tego, żeby zaistniała właśnie w świadomości, żeby świat mógł ją zobaczyć, żeby mogła stanowić jakieś dziedzictwo, jakieś świadectwo czasów, sztuki, kultury, która nam towarzyszy. To nie oznacza, że jestem zdecydowaną przeciwniczką, bo wyrażając taki pogląd, chcę tylko pokazać wielość sposobu myślenia o tym, co robi pan Kuśmirowski i co robi Wojtek tutaj z Stowarzyszeniem Pomocników. Pan Kuśmirowski dzięki takiemu potraktowaniu sztuki może również zaistnieć. To jest jego sposób na sztukę i ja to szanuję. Ja się odnajduję w każdej sztuce. Natomiast powiedzmy sobie, że może w tym przypadku, w jego przypadku niszczymy pracę. Ja bym nie mówiła, że niszczymy dzieła sztuki. Ja bym była bardzo ostrożna z taką klasyfikacją, jeśli chodzi o dzieła sztuki.
No nie jestem pewna, czy do końca tak jest, bo jest taka ilość dzieł sztuki, tyle rzeczy powstaje, że właściwie trudno jest to wszystko zobaczyć. Mamy, nawet jeśli każdy z nas ma kontakt tylko z niewielką ilością dorobku artystycznego. W związku z tym większość prac to są prace, które znane są niewielkiej grupie osób i no, rzeczywiście praca Kuśmirowskiego, koncepcja Kuśmirowskiego pozwala tę pracę utrwalić w świadomości większej ilości odbiorców.
Ja myślę, że to jest sprawa bardzo indywidualna i z tego, co zdążyłam się zorientować, to każdy, kto decyduje się na oddanie swojej pracy do Muzeum Sztuki Zdeponowanej, kieruje się innymi pobudkami. Myślę, że w moim przypadku, bo o sobie mogę powiedzieć, no, tak jak powiedziałam wcześniej, praca, którą oddałam, już jakby była dla mnie, straciła swoją wartość, stała się dla mnie jakby bez tej wartości, dla której powstała. I tak miałam w zamiarze ją zniszczyć. Natomiast sam akt niszczenia jest o tyle dyskusyjny, że my chyba nie jesteśmy, my jako nasza kultura, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby niszczyć przedmiot, który stanowi jakąś część naszej wartości. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że można zachować ideę i chyba ta idea nie jest równoznaczna z obiektem. Jeżeli byśmy na szali sztuki i naszej kultury postawili z jednej strony obiekt, czyli dzieło sztuki, a z drugiej ideę, to myślę, że cały czas jesteśmy bardziej przywiązani jednak do obiektu, do rzeczy, do czegoś materialnego. I chyba stąd jest taka Taka troszeczkę niepewność i pewne no, nieporozumienia w tej kwestii.
Dla mnie sztuka albo musi mieć jakieś wartości estetyczne, albo zaskoczyć mnie tak, zdziwić mnie tak, żebym to zapamiętała. Ja tego nie zapamiętuję. To dla mnie wpisuje się w taki nurt właśnie destrukcji. On nie jest ani nowy, ani jakoś szczególnie mi bliski, ale cieszę się, że i ten typ sztuki miał tutaj swoje miejsce w tej całej akcji, pośród tych wielu wystaw, które w Tychach były, bo jest na pewno inny, no i będzie zapamiętany i jest dyskutowany. A jeśli tak, to znaczy, że już jest jakaś emocja. To jest ważne.